Miejsce drugie w klasie pierwszej. Załoga numer dwadzieścia dwa. Mateusz Sikora, Marcin Król, Automobil Klub Polski, Fiat Seicento. I zwycięzcy klasy pierwszej, nowo poślubieni, Wiktor Matuszewski, Karolina Rewolińska, Rewo, przepraszam, Matuszewska, Karolina Matuszewska, Sennheiser Rally Team Fiat Cinquecento.
Jakie pani, proszę pani?
To co, a ja? A ja, ja już się nie liczę teraz, co?
Słuchajcie.
Dzięki.
Ja naprawdę, ja przepraszam.
Prezesa tutaj.
Ja, ja bez kwiatek miałem dać we wtorek im dam, bądźcie we wtorek, dobrze?
Dobra.
Bo ja miałem, ja nie byłem na ślubie, bo oni zaprosili nas pięknie na ślub. Ja dziękuję wszystkim koleżankom, którzy byli przy kościele, pod kościołem.
My też dziękujemy.
Później, słuchajcie, ja nie byłem, bo ja miałem parady na głowie.
Jest pan usprawiedliwiony.
Dobrze, ale we wtorek, ja jeszcze raz.
Dziękujemy bardzo.
Przechodzimy do klasy drugiej. Miejsce trzecie w klasie drugiej zajęła załoga e, jadąca e, z numerem czterdzieści dziewięć Maciej Janczak, Kamil Nowakowski, Auto Plus Rally Team, Suzuki Swift. Zapraszamy. Miejsce drugie w klasie drugiej. Załoga Grzegorz Karpiarz, Jakub Popkowski, Suzuki Swift. I zwycięzcy klasy drugiej Krzysztof Janiszewski, Grzegorz Wasik, Suzuki Swift.
Brawo dla Nowy Dwór Mazowiecki, jak się ratowali.
Klasa trzecia, miejsce trzecie. Paweł Chojnacki, Rafał Wiśniewski, Peugeot sto sześć. Jechali z numerem siedem.
Nie, nie, nie.
Miejsce drugie. Załoga z Legionowa, Adam Cegielski, Marcin Garbacz, Suzuki Ignis Sport.
Brawo dla Nowego, do góry, do góry.
I zwycięzcy klasy trzeciej, Rafał Michalczyk, Michał Wąsowski. Oni są z Wołomina, a raczej z Kobyłki.
To jest centrum?
Na pewno mi się nie podoba teraz, jaki to jest bank Stefczyka, Stefczyk Wołomin.
Przechodzimy do klasy czwartej. Miejsce trzecie. Piotr Kazubek, Zbigniew Pobudkiewicz, Trax Racing, Citroen Z X. Miejsce drugie zajęła załoga jadąca z numerem dziewiętnaście Piotr Lip, Marcin Berliński, Automobilklub Centrum, Honda Civic. I zwycięzcy klasy czwartej Krzysztof Stragiewski, Karolina Stragiewska, Automobilklub Polski, B M W trzysta osiemnaście I S. Przechodzimy do klasy Open, samochodów, które mają moc sil-, y, pojemność silnika powyżej dwóch litrów albo z przeliczenia, ponieważ jest to turbo. Miejsce trzecie Marcin Ciskowski, Dariusz Kossak, Webnote kropka p l, Audi Coupé samochód. Miejsce drugie Karol Błaszkowski, Andrzej Kornela, B M W Klub Polska, B M W trzysta dwadzieścia pięć i. I zwycięzcy klasy Open Patrycjusz Kruszlak i Przemysław Szymański, Subaru Legacy, jechali z jedynką, są liderami e, w tym sezonie rajdowych samochodowych Mistrzostw Pucharu Polski Centralnej. Teraz przechodzimy do klasy gość. Miejsce trz-, Miejsce trzecie w klasie gość. Rafał Ochocki, Dagmara Kuśmierz, Automobilklub Centrum, Honda Civic. Załoga z Legionowa. Przegrali taryfą na superpróbie. Miejsce drugie. Jacek Giszczak, Dariusz Grywiński, Automobilklub Centrum, Opel Corsa. I zwycięzcy klasy Open. Klasy gość, przepraszam. Jan Dębski, Daniel Siemczuk, Automobilklub Polski, Subaru Impreza.
Tamte dajcie, gdzie drugie, to jest gość. Tak, dajcie. Ale nie, tamte są. To jest, to jest pierwsze.
Przechodzimy do grupy R W D. Samochody napędzane na tylną oś. Miejsce trzecie. Artur Piłat, Mariusz Piłat, Dzik Team, Fiat sto dwadzieścia sześć P. Miejsce drugie. Krzysztof Stragiewski, Karolina Stragiewska, Automobil Klub Polski, B M W trzysta osiemnaście I S. Przegrali na P K C dziesięć sekund kary. Byłoby pierwsze. I zwycięzcy grupy R W D. Karol Błaszkowski, Andrzej Kornela, B M W Klub Polska, B M W trzysta dwadzieścia pięć i. Miejsce trzecie w klasyfikacji generalnej zajęła załoga Rafał Michalczyk, Michał Wąsowski, Honda Civic. Miejsce drugie. Krzysztof Janiszewski, Grzegorz Wąsik, Suzuki Swift. I zwycięzcy w klasyfikacji generalnej Jan Dębski, Daniel Siemczuk, Automobil Klub Polski, Subaru Impreza.